No myślę, że po prostu my jako my, jako zespół wzięliśmy sprawę w swoje ręce, a kto był na zagrywce, to nieważne, bo zespół nie, nie składa się z, z jednego zawodnika, nie poszedłem, nie oddałem sześć asów, tylko po prostu zagraliśmy wspólnie na siatce i, i generalnie końcówka była super w naszym wykonaniu. Cieszymy się z tego wygranego pierwszego tiebreaka w tym sezonie, jeżeli nie liczyć Superpuchar Polski. Gadaliśmy między sobą, że żeby się pobudzić, że chłopaki w końcu musimy przerwać tą złą pasę w pięciu setach, musimy wreszcie wygrać za wszelką cenę i tak też się udało. Dlatego, dlatego to te, te dwa punkty smakują bardzo dobrze i cieszymy się z tego, że pojadą, wrócą z nami do Jastrzębia. Na pewno pojedziemy teraz do Radomia i, i oni na pewno postawią nam ciężkie warunki, bo e, chcą wygrać, wreszcie przezwyciężyć e, tą swoją niemoc we własnej, we własnym nowym obiekcie. E, dlatego nastawiamy się na twardą walkę, ale wiemy, że po tym meczu tamten najważniejszy, tak?
Świetny mecz, świetny mecz, bo e, no na pewno to ogromna radość wygrać w Rzeszowie i to po tak ciężkim meczu, po takim meczu, gdzie, gdzie przeciwnik już, już witał się z gąską, już miał to zwycięstwo prawie, a koniec końców to my wyjeżdżamy stąd e, z tarczą. E, świetne uczucie odwrócić tego tiebreaka, szczególnie w, no, w tak wypełnionej hali i z, z liderem Plus Ligi. Wreszcie trzeba było tą odwrócić, żeby już tam, jak się zdarzy następny tiebreak, czy w kolejnych meczach, czy w playoffach, to żeby nie było z tyłu głowy, a że jeszcze, jeszcze się nie udało, trzeba to przełamać. Przełamaliśmy, zapominamy o tym, o tym, o tej klątwie tiebreaków dla Jastrzębskiego Węgla w Plus Lidze w tym sezonie i jedziemy dalej po prostu teraz każdy kolejny mecz. To też była pierwsza rzecz, którą nam powiedział trener po meczu z Bełchatowem, że okej, przegraliśmy, ale, ale na pewno ten mecz będzie taki uczący. Musi, pokazał nam jakieś niedoskonałości, to nad czym musimy gdzieś tam się skupić, czy pojedynczy zawodnicy, czy, czy jako zespół i, i myślę, że dzisiaj już było widać, e, widać, widać poprawę.